Witajcie kochani na moim kanale. A to są zdrapki, jakie przygotowałem dzisiaj do zdrapywania. A Was zapraszam uprzejmie na film i sprawdźmy, co w tych zdrapkach będzie się dzisiaj mieściło. A mamy ich 13 sztuk. Wkład jest jakieś 190 zł. Mam nadzieję, że dzisiaj drapaczek pokaże swoją najlepszą klasę. To co, kochani? Jak zawsze siadamy wygodnie do picia i tak dalej, i tak dalej. A ja będę dla Was skręcał te drapeczki. I zaczniemy od Vegasa za 5 zł. To co? Zaczynamy. Vegasik ustawiony. Troszeczkę za wysoko. Powiedzmy, że tak. Ok. Czyli co? Zdrapeczka z numerem 16, Vegas za 5 zł i w kółeczku mamy liczba 20 po prawej, po lewej 9 i 24. Następnie u góry. Ok. A na jej miejsce wskakuje ta oto premia z numerem 32 i mamy 7 tutaj gier, a interesują nas identyczne symboliki. Ok, jak widać wszystko różne na razie. I ostatni u góry symbolik tej zdrapce za 5 zł do odkrycia te oto pola. I interesuje nas taki symbol siódemki. I na dole 9, 24. I jest pierwsza wygrana w dzisiejszym zdrapingu. Sprawdźmy ostatnią liczbę. A wygraliśmy całe 10 zł i to jest cudownie. A w tej oto zdrapce musimy odkryć pola i znaleźć siódemkę, która nam mnoży razy 2, ewentualnie plik. I tu była czekolada, bardzo podobny symbol. Drapiemy dalej. Złoto, widzę garnek, róże.
Lustro i ostatnie pole do wydrapania jest to perełka, kuje ta oto wielka kasa. I od razu przystępujemy do drapania naszych wygrywających liczb. A nimi są takie oto liczby, jak i w Twoich liczbach mamy pierwszą wydrapaną 32 i to jest następna wygrana, z tego, z czego się bardzo, bardzo cieszę. A obok niej mamy liczbę 2, jak i 26, do tego 48, oboczek 46, pod spodem oboczek następny 13, 6, 45, jak i 38, do tego 47, 42, 11, 31 i 29, a jest 39, a na samym dole widzimy tutaj trójeczkę, siódemkę, liczba 14, 5, jak i 27. Ok, a liczba 32, pierwsza u góry po lewej dała nam 10 zł. Tym samym zdrapeczka wędruje na prawą stronę, a na jej miejsce wskakuje na dobry rok z numerem 15, 12 gier. Ok, jak widać, interesują nas tu identyczne sumy. Tu było blisko przed chwilą. Sprawdźmy, co będzie dalej w zdrapce. Ok, tu jest 1200, 10 zł, 20, również było blisko. Ok. My zdrapujemy dalej. Znowu było bliziutko. Jak i dodatkowe dwa pola, premia, a w premii mamy gwiazdkę i w bonusie mamy iglo, czyli zdrapeczka tym samym ląduje na lewą stronę. Na miejsce wskakuje dolary, diamenty. Piękniuśka zdrapeczka i mamy tak 41, 42, 5, 1 i 8. To są nasze szczęśliwe liczby, a wygrywające, czyli mamy tak 9, do tego mamy 2, jest to dwa razy obok, 39, 21, liczba 18, do tego mamy 40, następny oboczek, jak i 7, 3, 34, do tego mamy liczba 14, a niżej 16 się zaczęło, 29, 6, jak i liczba 12, 32 i do tego mamy na samym dole dwie trójeczki, <clears throat> czwórka, która jest obokiem, czyli liczbą, która jest obok wygrywającej, 28 i 26.
I mega pensja z numerem 14. I sprawdzamy, co w tej zdrapce się tutaj mieści, czyli jakie są nasze wygrywające liczby. A w Twoich liczbach mamy pierwszą trójeczkę, jak i 18, liczba jest to obok, 39, nie widzę takiej liczby, 32 również nie widzę, 35, krąży, krąży, 47, jak i 38, 48 za wysoko, 36 obok, 25 nie ma. Dwie dwójeczki, tu mamy symbol, liczba 28, 21 i jest 19, czyli to jest nasza trzecia zdrapka z wygraną. I to jest nasza nagroda dzisiejsza. 3 wygrane. I to jest bardzo, bardzo fajnie. Sprawdźmy dalej, co mamy. Liczba 2, liczba 4, jak i 9 i liczba 13. Ok, kochani, to zajrzyjmy wspólnie, co pod 19 mamy. A tu jest całe, całe 10 zł, czyli zdrapeczka się zwróciła. A ten klub milionerów, jak on wygląda. Zobaczcie. Prawdziwy szeryf wśród zdrapek. A? Sesja zdjęciowa. Zdrapki w kosmosie. Klub milionerów. Zobaczcie. Ok. To co zdrapeczka? Sprawdźmy cię. A mamy tak, w wygrywających liczbach. Zaczęło się od wysokiej liczby 18, 47, dwie dwójki, 29, 44. Czyli dwie czwóreczki. To są nasze wygrywające liczby. A w Twoich liczbach mamy, kochani, pierwszą liczbą jest 2. Jest to niziutko, niziutko. Tu wysoko zaczyna, tu nisko. Zobaczymy, co z tego będzie. 46 jest następnym. Jak i 47 to jest troszeczkę za wysoko. Do tego jest 9 liczba, a mamy 7. 21 jest to oboczek nasz. Liczba 1 to za nisko, całkowicie za nisko. Dychy nie ma. Ok, piąteczki też nie widzę, trójki nie widzę. 26, czy to jest 26? Szukamy, szukamy i znaleźć nie możemy. 42, 43 i na pewno 44, teraz nie. Zmiana planu na 6, ale to nic. 8, 17 i w następnej linii niżej mamy tak. Dwie jedynki. Tu jest 37, Ok, następnie mamy 23, jest to oboczek. Następnie 16 liczba, której nie ma, jak i 28. Ok, a sprawdzamy jeszcze niżej i mamy tak 25, 14 liczbę. Idzie nam bardzo wyśmienicie, do tego 19. I ostatnią liczbą, jaką odkryjemy, jest to 38. Na deser mamy tutaj te wyśmienite, wykwintne 4 zdrapeczki. Numerki ich są 5, 6 i 9, jak i tej tutaj 13. I ten numer właśnie mnie tutaj skusił, żeby ją pierwszą otworzyć. A my sprawdzamy naszą trzynastkę, czyli pełny portfel za 30 zł z numerem 13. Czyż może być piękniej? Środę zacząć od takiego widoku. 5 rano, czujecie? A tu portfel ktoś dla was otwiera. To musi być przeżycie fajne. I kochani, jeszcze takie małe coś. Odkryłem, że moje filmy, jak się słucha ciut, ciut ciszej, to naprawdę one są bardzo, bardzo przyjemne i do uszu wpływające, co nie? Miód dla uszu. Ja mam taki bardzo jakby donośny głos, nie? Czyli jak słuchasz go za głośno, to tak jakby ktoś krzyczał tobie do ucha całe 20 minut. Ścisz to troszeczkę. Ścisz naprawdę 20% i spróbuj wtedy, naprawdę będziesz w szoku. Ja ostatnio tak słuchałem swój film, który ściszyłem. Naprawdę mocno ściszyłem i byłem w szoku. Za 3 sekundy połączysz się z tym i słychać wszystko. No, wypróbujcie po prostu. I dajcie znać w komentarzu, czy słuchając ciszej moje filmy jest lepiej, czy tak samo. Ok. A my sprawdzamy, co mamy w Twoich liczbach, czyli wracamy do naszej zdrapki z numerem 13. I mamy tak, 26, 7, 8, jak i 34. Następnie mamy 24, 20, 23 i 32. Już myślałem, że się tu dwójka w trójkę chce zamienić, ale niestety, niestety. Jak i 31. Zobaczcie, 14 wyskoczyła, 11. A ja się pytam, gdzie korony? <laughs> Jedyneczka do tego. 12. A ja się dalej pytam, gdzie korony? <laughs> No, 19 tutaj. Jak i czwórka. 27 liczba, 10, 16 i tu jest trójeczka, nie? Ok. A w symbolach Interesują nas identyczne symbole. Ok. Twarda zdrapka. Z nią mam zawsze problemy chyba. I w grze trzeciej mamy tak. Wszystko jest różne na chwilę. 60 widzę, że się pokazało. Ok. Jeszcze ostatnia liczba. I tu jest 500 zł, czyli 2 razy 500 było. Piątkę, szóstkę, jak i dziewiątkę. To co, sprawdzimy tą wyższą. Ok. Zasad myślę, że nie muszę objaśniać nikomu. Od razu przechodzę do drapania. I tylko wyczekujemy tutaj naszego prezentu. I on nam wtedy daje wygraną. Jest to renifer. To jest taka łyżwa, czapka, skarpetka, lizaczek, choineczka, gwiazdeczka. Ok, tu jest rękawica, dzwonek, tu jest aniołek pod 15. Następnie mamy na dole kożuszek, kartę, tu jest kominek, świeca, trąbka i ostatnie 4 okienka na samym dole. Tu jest czapeczka i bałwanek i ciuchcia, czyli z numerem 6 zdrapeczka. To co? Sprawdźmy, co w niej się kryje od razu, bez żadnego gadania. I tu jest choinka, gwiazdka, kula. Ok. 8, 9, tu jest taki bałwanek, jak i świeca. Powiem wam, że ostatnio te zdrapki u mnie szalały. Zobaczymy, co będzie dalej. Czyli miałem na myśli, że po prostu były dużo, dużo w nich wygrane. Ale dzisiaj widzicie, tamta była pusta przed chwilą z numerem 9. Tę już mamy do połowy odkrytą i na razie nic w niej nie ma. Ale mamy jeszcze 4 okienka, czyli sopelki. 23 okienko daje nam aniołka, a okienko 24 daje nam, jest to trąbka.
Ok. To co? Sprawdzamy zdrapeczkę z numerem 5 i na dzień dobry od gwiazdki się zaczęło, choinki. Tu jest pierniczek, jak i skrzat, tu jest czapka, pod szóstką mamy kominek, karteczkę, ciuchcie i dzwonek, i rękawice, i łyżwę, i renifera, i kulę, i świecę, i kożuch, i sopelki, jak i trąbka. Ok, lizaczek, aniołek. Ok, a w ostatnich czterech tutaj okienkach, które odkryjemy za chwilę, czyli już jeszcze dwa zostały, bałwanek i ostatnie okienko, skrzacik i to by się wszystko zgadzało. Czyli te duże zdrapeczki niestety dzisiaj na nas się obraziły, a my świętujemy w tych oto tutaj skromnie po dziesiątce. Tu też dziesiątka i tu też. To co, kochani? Dziękuję za oglądanie. Miejcie cudowną środę jutro. I widzimy się w następnych filmach. A ja idę do swoich zajęć. Trzymajcie się. Hej.